Chlanie, ćpanie, ruchanie, wszystko znajdę na ławce, a arogancja podkreśla moją osobę. Konsument podnosi tutaj koszta, podobizna widnieje u ziomka, moje ręce do wszystkiego zdolne. 09 przy secie 90, piwnice, bramy, bloki, wszystko na przelocie, loty znamy, płoty obcykane. Tygodniowa kuchnia, folia bryła, od diamentu droższa metamfetamina. Kucharz w uniformku Adasia. Za receptę 5 stów dla Jezusa. Do dzisiaj niespłacone, pewnie nalicza procenta, wszystko zgodne z tradycjami, dealowanie sens oczu spędza. Puenta jest piękna jak miliona potęga, spotykamy konfidenta w pierdol, zachęć do życia. Podróżujemy po rejonie, wszystko mamy w nosie, bawimy się do rana, brama zawsze otwarta, piwnica sfera szatana, niunia czasami tu ruchana. Boże, kopsnij rozumu. Podróżujemy po rejonie, wszystko mamy w nosie, bawimy się do rana, brama zawsze otwarta. Boże, kopsnij rozumu. BKR, BKR, BKR. Chlanie, ćpanie, ruchanie, wszystko znajdę na ławce. Pachnie amnezja, gdy przybywa tu ekipa. W tym momencie każda porażka w sukcesie, portrety rozjebańców w naszych baniach. Pompa po browarach z tych idiotów. Blat skończony, rozmowy urwane. Niunia rozluźniona, mokre spojrzenie. Podbita, nawika, zachowanie spokoju to moja rozkmina. A da się się zbłyszczą, ona na nie zerka.
Good evening, ladies and gentlemen, and honored guests. We're very happy to be here this evening to honor a very wonderful man, a man which we all love so very much. This man have done more for the blacks than anyone. The man I'm speaking of?
Podróżujemy po rejonie, wszystko mamy w nosie, bawimy się do rana, brama zawsze otwarta, piwnica sfera szatana, niunia czasami tu ruchana. Boże, kopsnij rozumu. Podróżujemy po rejonie, wszystko mamy w nosie, bawimy się do rana, brama zawsze otwarta. Boże, kopsnij rozumu. BKR, BKR, BKR. Pragnienie nasze w pieniądzach, miłość zapomniana, liczy się zasada, zasada bardzo dobrze w chemii znana. Grillujemy tylko świeżą zwierzynę, gdzieś ona w nocy czy za dnia. Przecież to podstawa. Matematyka jak mnożenie, dzielenie, niunia dawno rozjebana. Boże, kopsnij rozumu.
What happened to my $100, Joe? Nigga, did you take my money?
He ain't worth no $100. I am Joe Blow, the lover man. You should be paying me, bitch.
Give me my money, man.
Hey, dirty. Baby, I got your money, don't you worry. I said, hey, baby, I got your money.